Widzowie, na nowym koncie gram w kule. Ja w ogóle tylko raz, raz, raz nagrałem filmik z tej kuli, kuli, bulis, kuli, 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 kuli. A teraz idę spać. A teraz otworzymy oczy i teraz lecimy. Dawaj kula, no szybciej byś leciała. Dawaj, lecisz. Dobra, jakoś tam przyspieszyła się. Wolna jakaś. Dawaj kula. Ja pamiętam, że ósmego nie umiałam przejść, bo było jakieś mega ciężkie. Dawaj. O nie, co się dzieje? Jak ja pędzę tą kulą, jak nienormalny. Ale dobra. Jest szybko. Milion przeleciałem. Dobra, dawaj, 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 dawaj. O nie, ja tak pędzę w ogóle. O nie, właśnie tak pędziłem i, i tak to się skończyło. Dobra, na szczęście mnie chyba nie cofnęło. Więc mogę teraz pędzić nienormalny. Juhu, wygrywamy to. Dobra, trzydzieści monet. trzysta monet. Jakieś jabłko zielone. Nie wiem w ogóle, co to mi daje, widzowie. Nie wiem, co to mi daje, ale wiem, że jest pięćset sześćdziesiąt. No. Dawaj, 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 kula lecisz. Lecisz, kula. Widziałem, że na kuli było dużo wyświetleń, było. Nie wiem, czy aż tak dużo, ale było nawet nie najmniej. Hmm. No na wszystkich jest mało, ale nie było aż tak najmniej jak zazwyczaj. O nie! Było chyba dwadzieścia osiem, więc nie aż tak najmniej. Dobra, teraz nie mogę pędzić jak, jak nienormalny. A teraz mogę pędzić jak nienormalny. A teraz mogę się to zatrzymać. Teraz można pędzić jak nienormalny. Tak! I lecimy. Dobra. Teraz będzie szósty. Za chwilę siódmy. Za chwilę ósmy. Ósmy jest najcięższy. Mnie to nie obchodzi, ja nie chcę żadnych kart. O nie, to jest on, to jest on, to jest on, to jest on. A! O nie! No. Nie. To ja mogę jechać do tyłu?
Mówiłem, widzowie, że ja go nie umiem. Ten poziom. Co się tu stało w ogóle? Gdzie ja poleciałem? Ej, co? Jestem? O nie! Ej, co się stało? Ale jestem tu. Ha, odrodziło mnie tu. Jest! Czyli przeszłem to najcięższe. No to jest jeszcze cięższe. Nie! A, czyli muszę mieć teraz tak dużo przejść. To dawaj! Nie! No widzowie, ja mówię, że nie umiem tego poziomu. Nie! A. No, gdzie to w ogóle tym się nie da kierować tą kulą? To no nie chcę tam polecieć, ja się pytam, widzowie. A czemu czy w ogóle, widzowie, tutaj się nie da kierować? No totalnie się nie da. Więc biorę nowy kamerę i tego nie. Nie! Co się stało? Przeskoczyłem nad tym! Co się stało? Miałem sobie ładnie, pięknie jechać, a ja sobie nad tym przeskoczyłem. I teraz ósmy? My mam robić przez siódmy powinien. No dobra, mamy jednak siódmy. Długi on jest. Widzę, mega długi. Ale mega jest sacki też. Jest łatwy, ale jest mega długi. Ale to nie jest tamten chyba. Mam to jakiś inny, a teraz mam ten ósmy. Nie, to będzie ten, nie, to jest tak, to zaraz się to wezmę gold jakoś. Da się to wziąć ten gold, dawaj. A za reklamę to. A myślałem, że to darmowy gold, to za reklamę. No. No wracaj się ty kulo. Dobra, to jest. Teraz tutaj pędź. Dawaj kula. No dobra, nie no. Muszę zmienić sobie kamerkę, no nie no. Co się stało? Padłem jakoś.
coś. No dawaj, dobra. Dobra, mam wszystko. Dobra, teraz tu. Muszę mieć wszystko, tylko to i pyk. I wszyściuteńko. Widzowie, wyświetlajcie mi wszystko, dawajcie lajki, subskrypcje, bo będę patrzył, co najczęściej wyświetlacie i to dodawał. Będę to lubić. Dobra, dawaj, dobra. Pędzle. Dawaj, szykuj. Teraz to najlepszy będzie. O, dobra, to sobie od razu wziąłem sobie. Nie musiałem tak czekać. Dobra, tak do dwunastego bym chciał można. Dawaj. Bo to, ten szedł. Teraz to trzeba uderzyć i jechać. No. Dawaj. Muran. O nie, teraz trzeba... A, czemu ja muszę ją... No ja chcę ją ominąć. Ominąć. A, dawaj, no. Tym się nie da kierować. Tą kulą się widza nie da kierować. Zainstalujcie sobie tą grę, to zobaczycie, że tym się nie da kierować. Mi się mega ciężko kieruje. No i co mi z tych kart? Nie no, czemu akurat to? Nie. Czemu ja spadłem na jakąś drogę? Dawaj, dobra. Dawaj. Nie. Y, y. Muszę jakoś tam dolecieć na to. To... O nie. Ale jak ja mam w ogóle rozpęd zrobić? Się w ogóle nie da odpowiedniego rozpędu. O. Naprawdę. No, naprawdę fajnie. Dawaj. No, czemu tu się nie chce w ogóle kierować, widzowie? Ja się pytam. Nie, no. Nie. A. Jakby się nie, jakby się nie odbiło tego, to by mogło być lepiej. No czemu to tak się odbija krzywactwo?
Czemu to nie chce w ogóle się pytam lecieć? No nie, nie. No. No. Nie. Czemu to się widzowie nie da odbić? Teraz. Jest. Wreszcie się obróciłem. Zdążymy. No, czemu na tym nie może stanąć? To jest upośledzone widzowie jakieś. Y, y, jak w ogóle to się... Ej, nie, to jest nienormalne. To się nie da, żeby to się odbiło jakoś. Nie wiem, jak to się ma tam odbić. Dobra, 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 dawaj. Nie! Nie widzę, tak mało brakuje. Mini, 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 dawaj. Dobra, teraz będzie. Teraz. Nie! Teraz będzie. Yy, ja jestem już. Odpadnę. No tylko jak ja mam tam wylecieć? Jakoś... Nie, dawaj, dawaj. Nie! Widzowie, widzieliście, ile mi zabrakło? Nie, nie! A, tego się nie da przesunąć. Nie! Gram w to najgorzej na świecie. Nie. On już jest mały rozmiar. Tak sobie przelecę. A, naprawdę?
Nie, to jest najgorszy ten poziom, widzowie. Tego wcale nie umiem przejść. Nie, to jest najgorsze chyba na świecie. A. No co to jest? Widzowie, dawaj, leć. No nie, no widzowie, no to nie chcę lecieć. Co to jest? Nie. Ten gra najgorszy. Dobra, jest, będzie. Będzie zaraz rucha. Jest. Wreszcie, widzowie, wreszcie. Ten poziom. Był najcięższy na świecie ten poziom. A zaraz się okaże, że jeszcze cięższy mi, na, mi dadzą. A, naprawdę? Uważaj, sobie lecieć prosto. Walić te kule. No, spadajcie mi te kule. Nie. Dawaj, dawaj, spadać mi z drogi kule. Spadaj z drogi, jesteś się nie przepaść. Ten poziom spadaj mi z drogi, ty kulo głupia. On wchodzi. Nie. Czemu się nie da kierować? Jak ja chcę normalnie widzieć, jak mam jechać, to to tak wyjeżdża na bok. Dawaj. Jest! Wreszcie. Za piętnaście minut zagrałem. Czyli cześć!